Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Klockowych Robótek. Dzisiaj chciałbym pokazać rzecz, której tak naprawdę nie ma w internecie. Szukałem, nie było, nie ma. No więc stwierdziłem, że, że pokażę. Bo, bo ostatnio nawet dostałem też, dostałem wiadomość, czy mógłbym, czy mógłbym, czy mógłbym wy po prostu stworzyć, czy mógłbym, czy mógłbym mu pomóc ze, z, ze zbudowaniem skina. I na moim serwerze, który też będzie podany w opisie, też ostatnio ktoś chciał zbudować, zbudować skina, więc też mu pomogłem. No to tak. Po pierwsze, co trzeba zrobić? Po pierwsze trzeba znaleźć dobre miejsce. Jak widzicie, pustynia jest jedno z lepszych. Znaczy tam też możecie, ale tam musielibyście usunąć tą trawę cholerną, która też mnie wkurza. No i tak. Wysokość, wysokość, nie możecie tego budować na górach. Przynajmniej do wersji jeden dwa trzy. jeden dwa trzy, bo jeden kropka dwa kropka trzy, gdyż, gdyż po prostu w górach, jak już wybudujecie na, nie, może na takiej jeszcze nie, ale na takiej wyższej górce, to po prostu wam się nie zmieści. A na jeden dwa cztery już spokojnie wam się zmieści, bo wysokość została całkowicie powiększona i teraz można budować takie wieżowce, że ach, że ach. No tak, zacznijmy, no zacznijmy go budować. No tak, najpierw znajdziecie sobie miejsce, załóżmy tutaj, i budujecie sobie pasek na cztery klocki. No tak, widzicie cztery klocki i teraz tak, teraz musicie zrobić, y, zrobić jakby kwadrat cztery na osiem, czyli jest cztery i teraz tu siedem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, co daje nam plus jeden, czyli daje nam osiem. Tak, budujemy sobie ten kwadracik. No i jak widzicie, mamy sobie kwadracik. Teraz sobie, mm, teraz tak, podam wam parametry. Tułów ma dwanaście, ciało ma, tułów ma dwanaście, ciało ma dwanaście, ręce mają dwanaście na cztery, no i głowa ma osiem na osiem, ale to wszystko wam zaraz pokażę. Aj. No tak. Teraz po prostu lecicie sobie w górę jedenaście, bo tu już mamy jeden klocek, czyli ra-, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Razem tu mamy dwanaście. No teraz wam pokażę w przyspieszonym tempie, dobudujemy sobie nogi.
No i jest. Widzicie, mamy nogi. No mamy nogi, więc teraz zróbmy, zróbmy tułów, który też składa się z dwunastu klocków. Zaznaczmy sobie, jaki tu było pomarańczowy, zróbmy, żeby to było. A nie, bo łeb będzie pomarańczowy. No to tu zróbmy, o taki. Zróbmy sobie taki. To będzie pasek, który będzie nam oddzielał tułów od nóg, żebyśmy wiedzieli, żeby to też nie było czerwone. I tu zróbmy na przykład, tu zróbmy na przykład niebieskie, czyli teraz będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Ale pamiętajcie, że pasek też za, za, zalicza się do tułowia, czyli tu jest dwanaście klocków. No to znowu będzie przyspieszone tempo. No i jest. Jak widzicie, mamy już tułów, mamy już nogi. No to teraz zbudujmy sobie łepetynę. Tak, łepetyna, łepetyna jest krótka, więc ją będę w tym czasie gadał. Tak, w przyspieszenie filmu, takie tam unowocześnienie naszych filmików. Więc tak, yy, głowa jest prosta, najprostszą rzeczą to jest po prostu kwadrat osiem na osiem na osiem. Więc tak, yy, to jest taka bryła. Musicie po prostu yy, postawić cztery klocuszki. Po cztery klocuszki jakby tu na tych bocznych ścianach. No i potem tu dodać dwa. I z każdej strony jakby dodać, dodać dwa klocuszki, żeby razem powstało. O, słońce nam zachodzi. Zróbmy sobie znowu ten. I znowu tu mamy dwa. No i teraz to sobie oczywiście łączymy. Łączymy to sobie wszystko. I jak widzicie, wszystko jest, jest. Teraz sobie wznosimy osiem w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Słup osiem w górę. Tu też osiem w górę. Tu też osiem w górę. A i w ogóle chciałem się tak pochwalić, że tak powiem, że już może na razie, może dużej oglądalności nie mam i właśnie to mnie najbardziej zdziwiło. Gdyż, yy, słuchajcie, ostatnio gram sobie na pewnym serwerze, którego mm, niestety nie zdradzę, bo nie będę reklamować, nie będę robił konkurencji naszemu Mine Vegas, ale zdradzę, iż słuchajcie, mm, Ktoś, yy, ktoś, ja jestem po prostu sobie na tym serwerze, właśnie buduję sobie na nim, mm, nie jestem tam żadnym moderatorem, ani, ani żadnym mod-, modem, ani żadnym, ani żadnym działkowym, ani, ani żadnym takim przewodnikiem, nikim. Akurat na tym serwie, bo na kilku serwach jestem przewodnikiem i mo-, znaczy na jednym serwie jestem, jestem moderatorem, no ale tam nie będę zdradzał. Nie chcę go reklamować, bo chcę, żeby większość ludzi wchodziło na mój serwer niż na ten, na którym jestem moderatorem. Ale mniejsza o to. I tak, i po prostu człowiek mnie się pyta, czy, czy, czy to ja jestem, czy ja jestem ten Poliwert, yy, z YouTube od mocnego funfla też. No i ja mu powiedziałem tak, no, kurde, się nawet, nawet się zdziwiłem, się zdziwiłem, że w ogóle, że w ogóle taki tekst poleciał. No i byłem taki, <laughs> ucieszyłem się, naprawdę zrobiło mi się miło. Potem pogadałem z nim, no i teraz regularnie gra na moim serwerze. Spodobałem mu się przede wszystkim odcinki Left four Mine i ogólnie mocny funfel mu się bardzo spodobał oraz, yy, oraz klockowe robótki i no i klockowe robótki ogólnie wszystko mówił, że fajnie tłumaczy. No dobra, koniec tego gadania. Mamy głowę. Mamy głowę. Gdzieś ona nie była trudna. Oczywiście twarz sobie możecie zrobić jak chcecie. Twarz jest do waszej dyspozycji, ja w niej nic nie chcę wam sugerować. Twarz to jest wasza działka. Ja nie mam żadnej dostępu do, nie mam dostępu całkowitego do, do waszych działek, do waszych, do waszych twarzy. Możecie sobie robić jakie chcecie, możecie dodawać sobie włosy, wszystko, oczywiście, wszystko, wszystko. Dobra, przejdźmy do rąk. Ręce są mm, bardzo proste też. Zaczynają się od, nasze, od naszego tułowia. Znaczy nie, tak, od tu, tułowia. Musicie zrobić sobie tu kwadrat cztery na cztery na cztery i to będą nasze ręce. Po prostu teraz tylko polecieć w górę aż do, aż do końca. I jakby nie chce mi się tu ich kończyć. Teraz tak przyspieszę, bo mi tym razem nie chce mi się robić przyspieszonego tempa, wam pokazywać to wszystko w tym przyspieszonym tempie. Żeby, żebyście też mogli trochę posłuchać, bo naprawdę nie, niektóre ciekawostki są o tych skinach ciekawe, gdyż na przykład y, dzięki skino, dzięki takiemu jednemu skinowi, który, którego zrobiłem, y, które, którego pomogłem zrobić na przykład na serwerze, y, gościu przyprowadził nam kilka, kilka, kilka osób na serwer. No ale tam, to taka tylko tam ciekawostki. No i jak widzicie, od przodu to wygląda jak zwykłe ręce.
Yy, no oczywiście to nie jest skin <laughs> najtrudniejszy. Ja wam tu podałem tylko wymiary. Tu jest dwanaście, tu jest dwanaście, tu jest dwanaście, tu jest osiem, osiem, osiem. No i tu jest dwanaście i osiem. Wszystko jest. Wszystko nie są trudne do zapamiętania. Jest łatwe, proste. No i teraz wam pokażę moje skiny, które wybudowałem na naszym serwerze wszystkich opów. No to... No to tak, yy, przeniosłem się. Jak widzicie, o, tu są nasze skiny, Super Killer, Pawlo sześć sześć, Kapits, no i, i jak nie kto inny, jak Poliwert. Yy, tu jestem ja, bardzo fajny. Oczywiście, jak widzicie, tu jest nasz, nasz serwer, naprawdę się rozrasta, jak widzicie, jak widzicie, jest sporo domów, trochę rośnie, trochę się tworzy większy, więcej tych domów, a tu jest moja niedawno zbudowana budowla, no ale dobra, przyszedłem wam pokazać skiny. Oczywiście te skiny mogą mieć w rękach, w rękach, o tak jak ten tutaj może mieć w rękach narzędzia, tak jak, o, jak, jak ja mam w ręce teraz tą siekierę, czy tam, czy tam półpłytkę, ale półpłytkę jest trudno zbudować, a już tym bardziej klocka, bo nie możecie kłaść na, kłaść przecież na ukos. No ale no to tak wyglądają te skiny, to ja się z wami żegnam. Yy, by, by, chciałem wam pomóc zbudować te skiny, mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli nie, to powiedzcie mi, o co, co jest nie tak, coś, czy coś, czy coś zepsułem, czy coś się spierdzieliło. No i ogólnie, no i to cześć.